Rozumiem to, co robię i chcę to robić, bo chcę zmienić świat.
Festiwal Kultura Natura rozkręca się. Deszcz pada tylko po to, żeby się nie kurzyło. Za chwilę przestanie, to mamy uzgodnione. Będziemy do godziny 19 pod ratuszem. Koncerty w Urzędzie Miasta, w sali konferencyjnej. Bardzo ciekawa konferencja, a w porcie na murze już zaczęli malować murale, czyli graffiti. Wszystkich gorąco zapraszamy.
Bardzo się opłacało. Zapraszam wszystkich Kołobrzeżan na festiwal Kultura Natura w deszczu. Same atrakcje, a na koniec pokazy ogniowe.
Czy ja jestem? Ale to fajnie. Przecież będę notowana, jestem notowany człowiek.
Dzień dobry, Wanda Nalewaj, Stowarzyszenie Polska Wolna od GMO. Jestem mieszkanką Świdwina. Przyjechałam do Kołobrzegu zbierać podpisy pod petycją do radnych powiatu kołobrzeskiego, żeby powiat wasz kołobrzeski był wolny od GMO. Chodzi nam przede wszystkim o żywność i o uprawy. To jest, te podpisy zbieramy po to, żeby wam uświadomić wam, radnym powiatu kołobrzeskiego, że jednak mieszkańcy w powiecie kołobrzeskim nie chcą żywności genetycznie modyfikowanej. Dziękuję.
Jak idzie? Ile pani zebrała?
O, bo pustą listę pokazałam. <laughs> List mam już w tej chwili kilka. Proszę bardzo, żeby nie było, że nie. Jest kilka list z podpisami. W tej chwili mam 4 listy, no to jest około 80 podpisów.
Elżbieta Kania, jak ja tutaj trafiłam, wie pan co, ja w Kołobrzegu prowadzę od 6 lat sklep z tradycyjną żywnością i ja niezwykle jestem zainteresowana tematem ekologicznej i tradycyjnej żywności. I muszę panu powiedzieć, że na przestrzeni tych 6 lat ten rynek się niezwykle zmienia i tych klientów jest coraz bardziej zainteresowanych i to mnie niezwykle cieszy. I cieszę się, że w końcu ktoś włożył taki duży, bo to jest duży wysiłek, zorganizował tą imprezę tutaj i przyciągnął do wszystkich producentów ekologicznych, których mamy wspaniałych dookoła Kołobrzegu, Koszalina, aż ze Świdwina tutaj. Super impreza, super podoba mi się i chwała organizatorom.
Czemu żywność, zdrowa żywność jest tak relatywnie droższa niż zwykłe jedzenie?
Wie pan co, najlepiej to zapytać producentów, bo oni tutaj są, ale wie pan co, warto zobaczyć ten wysiłek, jaki wkłada się w produkcję takiej żywności, w jakich warunkach żyją zwierzęta, że one, tak, krowy stoją na łące, jedzą trawę, widzą światło, nie są stłoczone w oborach.
W których tak całe życie nie widzą światła. To wszystko kosztuje. Praca i wysiłek fizyczny tych rolników to też wszystko kosztuje, ale ta żywność jest bogata w mikro i makroelementy, tak? Także ona nie kosztuje tylko drożej przez to, że ten wysiłek jest większy wkładany, ale poprzez to, że ona jest również bogatsza we wszystkie te składniki.
Dobra, dzięki.
Piotr Hawran, pszczelarz z Koszalina. W pasiece gospodarzymy z synem. Mamy 300 rodzin, pozyskujemy miody, pyłek, propolis i hodujemy matki.
Aha, i przywiózł pan pszczoły do...
I przywiozłem pszczoły do Kołobrzegu, żeby ludzie zobaczyli właściwie skąd jest miód. Bo żeby nikt nie mówił, że mleko jest z Biedronki, a miód z Lidla. <laughs> No, mleko z fabryki. Także
Filmować te pszczółki, czy
bardzo proszę, tak, proszę bardzo.
one nie są na słoneczku?
To nic. Te pszczoły nie są na słoneczku, ale za szybą.
Za szybą. Szyby nie możemy pobić. Polecam?
Nie, polecam.
Polecam.
Tak, może pan z tej strony, będą ładniejsze. Jak pan chce.
Dobra, idę z tamtej. Pokażemy. To niech pan opowie o tych pszczołach. Proszę bardzo, pokazujemy pszczółki. Specjalnie dla Radia Kołobrzeg. Co to za pszczoły?
Pszczoły, proszę Państwa, są najbardziej zorganizowaną rodziną społeczną. Matka, truteń i robotnica. Robotnica wykonuje wszelkie prace związane z pracą czyszczeniem, sprzątaniem w ulu. Natomiast matka właściwie nic innego nie robi, tylko znosi jaja. Matka waży 220 mg i dziennie jest w stanie znieść około 3000 jaj, które będą ważyć więcej niż ona waży. Czyli gdyby kura znosiła 2,5 kg jajek dziennie, to dopiero byłaby kura. A matka znosi te 3000 jaj o większej wadze niż sama waży, tylko dlatego, że jest karmiona mleczkiem. I właśnie to. A truteń właściwie też nic nie robi, nawet nie pobiera pokarmu, tylko jest karmiony i żyje tylko w jednym celu. Jeżeli matka wyleci na lot godowy, truteń, najszybszy, najzwinniejszy truteń właśnie dokonuje zapłodnienia, że matka znosiła jaja zapłodnione i z tego rodziły się pszczoły.
Wie pani, co to jest?
Nie mówię po polsku.
Ale jak...
No miód, pчелы, miód.
Pokazujemy pszczoły jakoś wyjątkowo, bo jeszcze nie widziałem na targach pszczół wystawianych, że tak powiem. Jak one to znoszą?
Bardzo dobrze, ten ul jest wentylowany, ma tutaj 6 otworów wentylacyjnych i pszczoły są bardzo spokojne, bo to jest rasa specjalna i ona się nie denerwuje. Jak widać, spokojnie sobie chodzą po plastrach.
No ale szybki by pan nie podniósł szybki.
Nie mogę podnieść, bo pszczoły by się rozleciały i naprawdę nikogo by nie urządliły.
To jest około Pilch Elżbieta Dargosław, producentka zdrowej żywności.
I co tutaj zajadamy?
Twarogi, siadłe mleczko, siadłe mleczko. Tu jest ser taki dojrzewający 5-miesięczny, serek podwędzany.
Tutaj mamy. I ser dojrzewający właśnie.
Tu jest, tak, tak, tak. I tu jest jeszcze solanka, też to jest wszystko od krów polskich czerwonych, tak?
Co jest?
I jajka od naszych kur. A tutaj kurki jedzą, widać zioła. Tu są bardzo ciekawe zioła, tu jest o szczaw ostrogorzki na biegunkę, to już wiadomo, to koniczynka, tu mlecz, tak ale nazywa się mniszek, tak?
Do której siedzicie tutaj? Do której jesteście, chciałem zapytać.
No nie wiemy, do kiedy będzie ruch, bo nie mamy czasu, bo my pracujemy. To jest wszystko dzieło naszych rąk, tak? I pokrzywa, i marchewka, no i jajeczka, tak? No i siadłe mleko.
Jak obroty?
Prawdziwe.
Kupują?
No mieliśmy w pewnym momencie...
Dużo kupują, bardzo dużo próbują, pytają się, nie wiedzą co jest co, pytają się, czy to jest twaróg, a to jest ser. <laughs>
Brakuje podstawowej wiedzy tutaj, muszę przyznać, u ludzi, ale dokształcamy.
Podstawowej wiedzy. Pomaga w gospodarstwie.
Pomagam też często i jestem, że tak powiem, wielbicielem tych produktów, tak?
Jeśli koszem jest.
Fanem, tak, i muszę być co najmniej co miesiąc, powiedzmy, gdzieś po zakupy zabrać wszystko i popracować trochę nad tym, ponieważ no, kiedyś mi się odwdzięczą.
Wolontariat.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Co pani rozdaje?
Ulotki.
No to proszę tutaj powiedzieć ładnie do radia.
Na temat... Nie, dziękuję, ja dziękuję. Nie.
Jakie ulotki?
Na temat genetycznego modyfikowanych organizmów.
Przeczytała pani tam, co piszą?
No tak, mniej więcej czytałam. To jest o szczurach, które właśnie były karmione tym wszystkim.
I co z tymi szczurami się stało?
W Rosji to było to. No tak wyglądało. Tak to wyglądało. Więc no są bezpłodne teraz te zwierzęta, no i umierają tak. No, niestety. Dziękuję bardzo.
Skąd pan przybył? Proszę się przedstawić.
Dzień dobry bardzo, nazywam się Mariusz Habera, jestem pracownikiem firmy Brawo Ustronie Morskie. Jest to piekarnia ekologiczna, jedyna w sumie w zachodniopomorskim, tak? Piekarnia zajmuje się wypiekiem pieczywa niekonwencjonalnego, czyli pieczywa ekologicznego. Zajmujemy się też obróbką zbóż. Mamy dział służący do obrabiania zboża, czyli do czyszczenia, mielenia na mąki i dział do pakowania mąk, czyli sprzedajemy też mąki ekologiczne, ziarna ekologiczne i otręby ekologicznie, tak?
Proszę o tym chlebie powiedzieć, który...
Ten chleb, co tutaj trzymam, jest to stuprocentowo chleb żytni na zakwasie.
Jak rozpoznać w sklepie chleb ekologiczny na zakwasie, żytni?
Ogólnie, jeżeli dostarczamy chleby do sklepów, są one pakowane w folię ekologiczną.
A na smak, jak ktoś...
Na smak ogólnie powiem panu tak, że za bardzo nie da się rozróżnić chleba konwencjonalnego i chleba ekologicznego po smaku po prostu. Może on bardziej wyglądać inaczej wizualnie, bo konwencjonalny chleb, które są używane różne polepszacze, różne spulchniacze, drożdże, to widać po prostu, że ten chleb jest spulchniony, a chleb ekologiczny po prostu jest taki bardziej zbity w środku, tak?
Mhm. Czyli trzeba zaufać metce.
Tak, no ewentualnie gustowi, smakowi. Oczywiście na każdej metce są certyfikaty, które można sprawdzać w internecie. Jest odpowiednia strona, nie powiem panu jaka to jest, gdzie po prostu wpisuje się pewny certyfikat, który jest podany na tym i po prostu tam wyskakuje, że taki chleb istnieje w tym inwentarzu właśnie wyrobów ekologicznych, tak?
Tak wiem. Co was ściągnęło tutaj na tą imprezę?
Szef.
Kazał przyjechać.
<laughs> Przykazał popakować, upiec, przyjechać, reklamować. Trzeba się po prostu zapromować, gdyż ta piekarnia ekologiczna jest młodą piekarnią, dopiero po prostu będziemy rozwijać ten interes, tak?
Dacie sobie radę z tymi Chińczykami i tym całą żywnością?
Nie jadłem chińskiego chleba, ani zwykłego, ani ekologicznego, więc ogólnie nie wiem, jak to będzie.
Ale utrzyma się polski rynek, jak pan sądzi?
Powinien.
Markety nas nie zabiją?
No, ogólnie powiem panu, że najwięcej takich ofert, które dostajemy, że wysyłamy towar ekologiczny, są to właśnie większe markety, tak? Małe takie sklepiki po prostu się w to nie bawią, bo gdyż oni musiałyby taką, po prostu ten towar jest na tyle drogi, że jeżeli zwykły sklepik narzuci jeszcze swoją marżę, to wychodzą to kolosalne ceny, a wiadomo, duże supermarkety, one takiej dużej marży nie muszą narzucać, tak? Takie jest po prostu moje zdanie, no. Nie jestem fachowcem o tym marketingu, ale po prostu myślę, że takie mam zdanie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, dziękuję.
Dzięki uprzejmie. Dzięki. Tutaj piękna pani, dwa słowa.
Nie, nie, dziękuję.
Zaraz pytałem, ale zbieram opinię. Kiełbaska została kupiona, ekologiczna.
Bardzo dobra, bardzo dobra i na co dzień powinna.
A kołobrzeżanką jest pani?
Tak, w Kołobrzegu mieszkam.
Jak pani ocenia tą imprezę tutaj, która jest?
No nie wiem, dopiero przyszłam.
Aha, a była pani kiedyś na takim?
Nie, pierwszy raz, pierwszy raz.
Wierzy pani, że to jest zdrowe?
Okaże się, nie wiem, tak, nie wiem, do końca nie jestem przekonana.
Witam serdecznie wszystkich. Marcin Majda, doradca do spraw technologicznych, firma Probiotics, firma Bionarzędzia. Serdecznie witam wszystkich na Kultura Natura.
I co pan pokazuje dobrego?
Co <laughs> pan pokazuje? Pokazujemy, prezentujemy ludziom technologię mikroorganizmów, pożytecznych mikroorganizmów, które potrafią nam pomóc w domu, w ogrodzie, w życiu codziennym, w utrzymaniu zdrowia, w utrzymaniu higieny, czystości. To mamy akurat produkt typowo do ogrodu, typowo do utrzymania do domu.
A do domu co mógłbym sobie kupić?
Proszę bardzo, podaj Jarek BioClean Softa. Daj, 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 daj.
Mhm.
To mamy typowy produkt do domu, do utrzymania czystości w domu, BioClean Soft. Koncentrat, stosujemy to z rozcieńczeniem i eliminujemy z domu takie coś jak choroby, patogeny, grzyby, kurz itp.
Mhm. Czyli czym to się różni od tych wszystkich
Różni się przede wszystkim tym, że to nie jest chemia. Są to naturalne mikroorganizmy, nie są to mikroorganizmy modyfikowane genetycznie. Są to naturalne produkty, są to polskie produkty, jest to polska myśl technologiczna. Stoją za tym polskie uniwersytety, polskie instytuty. Także to jest główną zaletą tego, tak, że to jest naturalne utrzymanie i sanityzacja w domu.
Czyli tym myjąc i korzystając z tego.
Myjąc, używając tego dookoła siebie, zaszczepiając tym całe mieszkanie, eliminujemy kurz, eliminujemy grzyby, eliminujemy patogeny. Żyjemy w czystym, zdrowym środowisku przyjaznym.
Dzięki bardzo.
Proszę bardzo.
Może się pan przedstawić, powiedzieć o co chodzi.
O co chodzi? No, jest to festiwal Szymon Szulakiewicz. Ja filmuję dla festiwalu. No, robimy akcję. Tak naprawdę to jest protest przeciwko genetycznie modyfikowanej żywności. No i dlatego ta cała akcja. Oczywiście różni wystawcy, ekologiczna żywność, jakaś tam moda recyklingowa.
Mhm. Robi pan film, gdzie go będziemy mogli zobaczyć?
No w internecie będzie go można zobaczyć na wszelkich portalach związanych z GMO, z walką z GMO oczywiście.
Objeżdża pan takie festiwale tego typu, czy to pierwszy?
Nie, to ja robię to tylko i wyłącznie, ja pracuję profesjonalnie, mam swoją tam działalność, ale robię to tylko i wyłącznie czysto dla tego festiwalu, nieodpłatnie.
To niech pan powie o firmie, skąd firma?
No super, fajnie, wszystko wypaliło, pogoda jak na razie dopisuje. No super, no dzieje się dużo rzeczy. Ludzie przychodzą, nasiona już prawie się wszystkie skończyły, które rozdajemy za darmo, oczywiście nie modyfikowane genetycznie. No.
Więc tak, jestem Julia Obrocka i teraz powiem trochę o naszych nasionach. Mamy tutaj fasolę, która ma bardzo ładne plony, czerwone kwiaty.
Soja.
Proszę, a możesz pokazać?
Tutaj mamy nasionka takie bardzo ładne.
Aha, co to jest?
Fasola do jedzenia, bardzo ładne też ma kwiaty. Tu jest soja, też bardzo ładnie kwitnie.
Jak mam rozpoznać, że to jest niemodyfikowane?
No wiadomo, że ma pan z pewnego źródła, czyli od nas. Mamy wszystko zdrowe.
Aha, a skąd macie?
Tutaj skąd mamy? Tu mamy, tam jest Ekoland i te wszystkie nasiona są z ich pochodzenia.
Mhm. Jak te nasionka się cieszą powodzeniem?
No bardzo szybko zeszło, bo wcześniej mieliśmy jeszcze dynię, co my jeszcze mieliśmy?
Kukurydzę.
Kukurydzę i wszystko zeszło. Zostało nam tylko takie ostatki, a tutaj mamy soję do skubania, którą też można sobie sprezentować.